Dzień dobry, dzień dobry, witam w kurniku Kazika. No wreszcie mogę to powiedzieć i wreszcie mogę to zrobić. Piątek, piąteczek, piątunio, 21 dzień marca, a więc witamy wiosnę. Dzień dobry, dzień dobry w pierwszy dzień wiosny. Zobaczcie, jaka jest pogoda. A jaka ma być pogoda w pierwszy dzień wiosny, jak nie wiosenna. Więc już tradycyjnie powiem, że ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz mam wam do przekazania bardzo wiele informacji i mam wiele rzeczy dzisiaj do zrobienia. Bo z uwagi na to, że jest piątek, piąteczek, piątunio, to po pierwsze dzień sprzątający, po drugie muszę nadrobić zaległości, ale po trzecie i najważniejsze, muszę powiedzieć wam, co się stało, że nie było mnie przez kilka dni na YouTubie. Nie było mnie przez kilka dni, nie mogłem wrzucać odcinków na kanał. Zobaczmy najpierw, zerknijmy tutaj, co tutaj się dzieje. Bajlarina siedzi na gnieździe. Nie wiem jeszcze, czy zostanie kwoką, czy nie, ale poprosimy ją o buziaka. Bajlarina, buziak dla widzów. Tak jest! Zobaczmy dalej, zanim przejdę do sedna sprawy, to zobaczymy, czy w innych, w pozostałych gniazdach są jakieś kandydatki na kwokę, bo co prawda jeszcze nie ma kwoki, ale będą kurczoki. Wy się już o to martwić nie musicie. Tutaj siedzi porcelanowa Malwina. Malwina, buziak dla widzów. Tak jest! Idzie wiosna, już przyszła wiosna. Kury rozdają buziaki, mam nadzieję, że będą też kurczoki z tego. Siedzisz, siedź, siedź. Mam nadzieję, moi drodzy, że któraś z tych kurek zakwoczy. No już czas najwyższy na kwokę. Ale pozwólcie, że poruszę temat, który ostatnio mnie bardzo poruszył, a mianowicie Przyjdzie taki czas, jest to zła informacja, ale przyjdzie taki czas, kiedy wejdziecie sobie na YouTube, będziecie chcieli odpalić Kurnik Kazika albo sprawdzić, czy jest jakiś nowy odcinek i tego kanału na YouTubie nie będzie. Takie są moje prognozy. Dlaczego? Otóż dlatego, że w ostatnim okresie, w ostatnich dniach, miesiącach wiele firm, między innymi również YouTube, powierza wiele funkcji, wiele czynności tak zwanej sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja decyduje o tym, czy jakiś film się nadaje, czy jakiś film się nie nadaje. I ta sztuczna inteligencja, którą ja nazywam sztuczną głupotą, czasami, i to zdarza się coraz częściej niestety, podejmuje błędne decyzje. I taką błędną decyzję podjęła sztuczna inteligencja w przypadku jednego z filmów na Kurniku Kazika. Film zupełnie nieszkodliwy. Natomiast ja otrzymałem informację, że film został zablokowany i usunięty z YouTube'a, a mój kanał został zablokowany dlatego, że film narusza zasady YouTube'a, że film propaguje nienawiść i przemoc. Oczywiście YouTube w tym mailu informacyjnym wskazał mi również, o jaki film chodzi, a także pokazał, w której minucie, o którą minutę dokładnie chodzi. I ja szybciutko, szybciutko przechodzę teraz w inne miejsce, tak aby pokazać Wam mniej więcej, jak wyglądała scena z filmu, przez który YouTube zablokował mój kanał. Bo scena została nakręcona w tunelu foliowym, który jest przeznaczony do uprawy roślin, który nie ma nic wspólnego z przemocą ani nienawiścią. Tunel foliowy, w środku trochę bałaganu, ale staram się tutaj zachować ekologiczną uprawę roślin. Tak, jesteśmy już w tunelu foliowym. Tutaj rośnie to może za dużo powiedziane, bananowiec. I mniej więcej taki kadr spowodował, że YouTube, sztuczna inteligencja YouTube'a uznała ten widok za propagujący przemoc i nienawiść. Oczywisty błąd. Oczywisty błąd. Jakiś tam komputer popełnił błąd i mój kanał został zablokowany. Ja oczywiście odwołałem się od tej decyzji, napisałem do nich wiadomość z prośbą O ręczne, o manualne sprawdzenie tego filmu, żeby jakiś prawdziwy człowiek, prawdziwy pracownik zobaczył, rzucił okiem na rzecz oczywistą, że nie ma tam absolutnie żadnych niewłaściwych treści. I na szczęście udało mi się skłonić kogoś z YouTube'a do tego, aby ten film sprawdzić. Dostałem informację z przeprosinami, że taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, że moje filmy tak naprawdę w ogóle nie naruszają zasad YouTube'a, ale że sztuczna inteligencja popełniła błąd. No i raz jeszcze przepraszają. Także wszystko jest już w porządku, wszystko jest już ok. Natomiast cała ta sytuacja, moi drodzy, dała mi bardzo dużo do myślenia. Dała mi do myślenia na tyle, że jeśli raz się to zdarzyło, to niewykluczone, że zdarzy się to po raz kolejny. A na YouTubie jest tak, że jeśli dostajesz jedno ostrzeżenie, to twój kanał zostaje zablokowany. Ale jeśli dostajesz drugie ostrzeżenie lub tam trzecie, to YouTube całkowicie wyrzuca, kasuje wszystkie filmy, usuwa wszystkie filmy z YouTube'a i one po prostu znikają, przestają istnieć. Więc aby się zabezpieczyć przed tego typu sytuacją, postanowiłem działać. Moje działanie będzie polegało na tym, że założę drugi kanał na YouTubie, drugi kanał, który nazwę Kurnik Kazika Historie. Jeśli mi się uda, to w opisie pod tym filmem przekażę Wam link do tego kanału, do tego drugiego kanału na YouTubie, Kurnik Kazika Historie, a będzie to kanał służący głównie po to, abym ja mógł się z Wami skomunikować w razie jakiejkolwiek blokady tego kanału. Jeśli znowu sztuczna inteligencja stwierdzi, że trzeba zablokować mój kanał albo wręcz go usunąć, wówczas będę miał możliwość, drugą alternatywę, drugi sposób, żeby się z Wami porozumieć i przekazać Wam informację o tym, co się stało, i zrobię to właśnie posługując się drugim kanałem, który, jak wspomniałem, będzie się nazywał Kurnik Kazika Historie. Dlaczego się będzie nazywał Kurnik Kazika Historie? Otóż dlatego, że te wszystkie moje filmy, które nagrywałem i wrzucałem na ten kanał do tej pory, przez te 5 lat, a jest tych filmów ponad 800, są dla mnie swego rodzaju historią, są dla mnie swego rodzaju pamiątką z tego, co tutaj się w tym okresie działo. I ja bardzo chętnie, bardzo chętnie wracam sobie czasami do tych starych filmów. Lubię je oglądać, bo wtedy widzę i patrzę, ile się tutaj zmieniło, Jakie miałem kiedyś kurki, jakie kurki mam dzisiaj, jak porosły drzewa i tak dalej, i tak dalej. Wy również będziecie mogli sobie wrócić do tych starych odcinków. Jeszcze zobaczę, jak dokładnie z technicznego punktu widzenia będę chciał to wszystko zorganizować. W każdym razie, pomijając już kwestię tego, że będę tam miał jakby kopię zapasową swoich filmów, to najważniejsza funkcja tego drugiego kanału będzie taka, że w razie jakichkolwiek problemów z tym kanałem będę mógł się do Was odezwać na tamtym kanale. Ale abym mógł to zrobić i aby mój przekaz do Was dotarł, to Wy również musicie tamten drugi kanał zasubskrybować, bo inaczej mnie nie znajdziecie. Także Kurnik Kazika Historie, tak będzie się nazywał mój drugi kanał. Jego ikona będzie bardzo podobna do ikony tego kanału. A jak wspomniałem, link do tego nowego kanału zostawię Wam w opisie pod filmem. A prośba z mojej strony jest taka, żeby ci, którym zależy na oglądaniu tego kanału, dla których ten kanał cokolwiek znaczy, ci, którzy lubią oglądać Kurnik Kazika, to prośba jest taka, żeby tamten kanał również na wszelki wypadek zasubskrybowali. Zobaczymy, ile tak naprawdę jest prawdziwych widzów Kurnika Kazika. Ja na pewno będę jeszcze kilka razy w kolejnych odcinkach o tym mówił, natomiast przechodząc już do kolejnych spraw, do kolejnych rzeczy, które mam tutaj do zrobienia, to tunel foliowy na przykład. O, cześć Józek! Józek leci na traktorze. Tunel foliowy, który mam tutaj do skończenia, bo on jeszcze nie jest skończony. On jeszcze nie jest skończony. Folia jest położona, nowiutka. Częściowo zostawiona stara pod spodem. Te elementy, które jeszcze były całe, zostawiłem. Na wierzch położyłem nową folię. Ale co chciałem powiedzieć, bo dostałem informację od kilku widzów a propos tych spróchniałych elementów. To, co mi tutaj spróchniało, widzowie pisali mi, że aby zabezpieczyć to przed próchnięciem, to trzeba tutaj zrobić nad tym jakiś taki daszek. Inni mówili, żeby to owinąć folią i tak dalej. Ale moi drodzy, to nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby to zabezpieczyć, bo jeśli ja to zabezpieczę folią, to równie dobrze mogę tego nie dawać, tak? Równie dobrze mogę tego tutaj nie umieszczać i woda będzie tutaj swobodnie sobie spływała. Natomiast te elementy są elementami stricte ozdobnymi.
Stricte ozdobnymi oraz dodatkowo trzymającymi folię, więc nie ma takiej możliwości, żebym ja to w jakiś sposób owijał folią albo robił tutaj jakiś daszek. No bo jak zrobię daszek? Nawet jak zrobię tutaj daszek, to ta woda, która będzie spływała tutaj po folii, będzie i tak wpływała pod ten daszek, tak? A tak jak wspomniałem, te elementy będą elementami raczej ozdobnymi niż taką konstrukcją nośną. Więc to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o tunel foliowy. W kolejnych dniach na pewno zostanie ukończony i ja będę chciał wam go pokazać. Cieszmy się wiosną, cieszmy się wiosną. Zobaczcie, jest taka pogoda, że ja praktycznie, no mam co prawda założoną koszulę, taką płócienną, cienką koszulę, jest mi gorąco. Zastanawiam się, że za chwilę chyba przejdę na krótki rękaw. Rybek w oczku mam jakby coraz mniej. Zaczyna mnie to zastanawiać, dlaczego tak się dzieje, ale z tego co widzę, już wykluł się narybek. Nie wiem, jak one to zrobiły, słuchajcie, i to jest dla mnie pewnego rodzaju kłopot, bo już widzę tutaj narybek, widzę, że pływają małe rybki, no i jest kłopot. Jest kłopot polegający na tym, że jeśli ja teraz będę chciał powiększać oczko, czy cokolwiek tutaj w tym oczku robić, wymieniać wodę i tak dalej, i tak dalej, no to jak ja wyłapię te małe rybki? O ile jeszcze te duże mogę wyłapać, kiedy wypompuję stąd wodę i te duże zostaną mi, bo tam na środku jest najgłębiej, więc tam zostanie taka jakby kałuża i one, te duże ryby będą tam. O tyle te małe, nie do końca jestem pewien, czy podczas wypompowywania wody pompą, czy tych małych rybek po prostu mi pompa nie będzie chciała zassać. Także dopiero dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy zobaczyłem, że tu pływają małe rybki i dało mi to też taki, w głowie pojawił mi się taki znak zapytania, co z tym fantem zrobić. Natomiast również zmartwiłem się trochę, bo moje pszczoły murarki, które zwykle o tej porze roku już tutaj wychodziły, już tutaj latały, w tym roku ich w ogóle nie widzę. Nie ma jeszcze ani jednej. No nic, poczekamy, jak to się mówi, poczekamy, zobaczymy. Może w kwietniu się pojawią, może lada dzień. Już jest ciepło, na tyle ciepło, że przynajmniej te samczyki powinny się wykluć, ale nie widzę żadnych latających ani samic, ani samców. No nic, poczekamy, zobaczymy, tak jak powiedziałem, w razie czego będzie trzeba zakupić kokony, ale to już w przyszłym roku najprawdopodobniej. Co tutaj się dzieje? Co tutaj za darcie się, wydzieranie?
Ta siedzi, dobra, ja ją zamknę, tak aby miała święty spokój. No tak, pierwszy dzień wiosny dobiega końca. Minął bardzo pracowicie. W tunelu foliowym jeszcze zostało sporo pracy, bo to przecież zanim się pomaluje, zanim się zaimpregnuje wszystkie te deseczki, wszystkie te listewki, to troszkę czasu jednak trzeba na to poświęcić. Moi drodzy, przejdźmy zatem do kurniczka, bo to właśnie tam będę chciał zakończyć dzisiejszy odcinek, ale zanim go zakończę, to chciałbym podziękować sponsorom, bo sponsorami dzisiejszego odcinka są państwo Juszkowscy i Rosocha. Tak więc, moi drodzy państwo Juszkowscy, pani Stanisławo, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za oglądanie, dziękuję za wspieranie. Bardzo, bardzo to doceniam i chcę powiedzieć, że w imieniu własnym, w imieniu żyjących tutaj kurek, w imieniu mecenasa serdecznie dziękuję Państwu za wsparcie. Dziękuję również Tobie, Rosocho Rosochaty, że oglądasz, że wspierasz. Twoje miejsce jest tutaj. Tak. Raz jeszcze dziękuję również Tobie, a więc państwo Juszkowscy, pani Stanisława, Rosocha są sponsorami dzisiejszego odcinka. Dziękuję Wam. Dziękuję wszystkim VIP-om i promotorom. Jak zwykle dla Was wszystkich wielkie, ale to wielkie brawa. W kolejnym odcinku pokażę Wam zakupy, bo jest pasza, ulubiona pasza moich kurek, czyli kokoszka babuni, ale mam jeszcze dwa produkty. Ten już znacie, czyli muszle morskie dla drobiu, ale mam również nowość. To jest preparat Retusis, ale o jego właściwościach opowiem w innym odcinku, bo nie chciałbym, żeby te informacje zaginęły gdzieś podczas innych informacji z tego odcinka, bo było ich troszkę. Na koniec jeszcze nakarmię kurki, bo one uwielbiają tą paszę, kokoszkę babuni.
Niosą się po niej bardzo, ale to bardzo dobrze, bo zobaczcie, pomimo że mam 10 kurek mniej, to nie odnotowałem jakoś, żeby tych jajek było mniej. Wiem, że również zaczęły się nieść niektóre kurki, które wcześniej się nie niosły. Idzie wiosna i mam nadzieję, że lada dzień będzie tutaj jakaś kwoka. Już jestem troszkę zdesperowany, że tej kwoki nie ma. No ale cóż, dajmy im czas, dajmy im możliwość. Serdecznie dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. To był bardzo pracowity dzień, ale radosny. Cieszymy się. Wy, mam nadzieję, również się cieszycie z nadejścia wiosny. Już teraz będzie tutaj tylko coraz bardziej kolorowo. Zapewniam Was, że w nadchodzących odcinkach nie zabraknie tutaj atrakcji. Trzymajcie rękę na pulsie. Na koniec raz jeszcze przypomnę o zasubskrybowaniu dodatkowego kanału, o którym mówiłem wcześniej, czyli Kurnik Kazika Historie. Link do tego kanału znajdziecie w opisie pod tym filmem. Mam nadzieję, czego się drzesz? Mam nadzieję, że już wiecie, jak się wchodzi w opisy pod filmem. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.